Złożone. Pokażę Pani tutaj bliżej te zabezpieczenia. Wciskamy, przekręcamy dziewięćdziesiąt stopni sprężynki. Sprężynki pozakładane. Niech ktoś sobie zobaczy, jak tam one sobie idą. Idą tutaj. Ta była wyciągnięta, to dałem ją tu aż. Tutaj dałem ją. Powinna być za te oko, ale ona już jest słabo wyciągnięta, ale zda egzamin. Tu regulację. Ja to robię w ten sposób, że tą regulację skręcam do maksymalnego, ile się tylko da, do końca. Pasuje wtedy bęben. Pasuje bęben. Oczywiście bęben sobie przygotowałem i rant, co tutaj był, ten stary. Ten stary sobie zeszlifowałem, żeby mi ładnie wchodziło. I zakładam bęben. I czuję, jeżeli wchodzi z oporem, to wtedy sobie popuszczam tą śrubę. Ona jest od tego, żeby wyregulować, wycyrklować szczęki. A jak jest za mało, czuję, że jest za mało, to wtedy ją sobie podkręcam, szczęki się rozchodzą, bardziej bliżej bębna są. Jeszcze lepszy start hamowania. O! Możemy sobie pomóc młotkiem uderzyć, żeby one się ułożyły i czujemy, że łagodnie wszystko dobrze chodzi i dosyć ciężko chodzi bęben. To będzie tyle.